Cześć, witam i zapraszam na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Zapowiadałem na dziś odcinek na temat funduszy unijnych, jednak uznałem, że jest to temat, który może zaczekać. Szczególnie w świetle rozwijających się bardzo szybko i rozwijających się niestety niekorzystnie wydarzeń na arenie międzynarodowej. Obecny kontekst sytuacji bezpieczeństwa będzie dużym testem sprawności dla polskiego państwa, jak również egzaminem dla naszej klasy politycznej. Zapraszam. Ci, którzy regularnie oglądają materiały pojawiające się na kanale, na pewno słyszeli o tym, że w Syrii trwa kolejna odsłona koszmarnego konfliktu. Ale właśnie przez to, że obserwowane dziś starcia są następnym elementem ciągu trwającego wiele lat, a na dodatek wydarzenia te dzieją się tysiące kilometrów od granic Polski, mogłoby się wydawać, że nie mają one żadnego wpływu na sytuację w naszym kraju. Otóż niestety muszę Was rozczarować. Te wydarzenia już teraz mają bardzo negatywny wpływ na sytuację międzynarodową, w której znajduje się Polska i obawiam się, że ich wpływ na naszą sytuację wewnętrzną będzie jeszcze większy. Jak to możliwe? Przypomnijmy jeszcze raz w olbrzymim skrócie, co dzisiaj dzieje się w Syrii, a właściwie w prowincji Idlib. O region walczą dwie strony. W jednym narożniku mamy syryjskie siły rządowe Asada, wspierane przez Rosjan, w drugim siły rebeliantów wspierane przez Turcję. I termin wspierane to oczywiście daleko idący eufemizm, bo zarówno Turcy, jak i Rosjanie biorą bezpośredni udział w walkach. Okej, ale niby w jaki sposób walki Turków z Rosjanami mogą być niebezpieczne dla Polski? Z dwóch powodów. Po pierwsze, Turcja jest w NATO, a po drugie, to Erdogan trzyma w ręku taki włącznik i wystarczy, że naciśnie przycisk, a Europę zalewa kolejna fala migracji. Turcja trzyma dziś klucze do zachowania jedności Zachodu, a ponieważ doskonale zdaje sobie z tego sprawę, stara się na tej sytuacji ugrać jak najwięcej. Rosjanie i Turcy robią wszystko, by otwarcie nie nazywać siebie wrogami i by nie dochodziło do ostentacyjnie bezpośrednich starć między nimi. Turcy zawsze mogą swoje straty zwrócić na wojska syryjskie, te zaś na rebeliantów, a nie bezpośrednio Turków. Nie powinno nas to jednak zbytnio uspokajać. Kraj Sojuszu Północnoatlantyckiego, którego Polska jest członkiem, prowadzi dziś de facto wojnę z Rosją. Oczywiście nie muszę chyba zbyt długo rozwodzić się nad najbardziej oczywistym ryzykiem, jakie wiąże się z tą sytuacją. Zamierzona bądź nie, przeprowadzona na podstawie przemyślanego planu bądź też będąca efektem wypadku. Eskalacja działań zbrojnych między Turcją a Rosją byłaby koszmarnie niebezpieczna dla porządku międzynarodowego. Ryzyko, iż wojna w Syrii będzie zaczątkiem konfliktu na pełną skalę między Rosją a państwami NATO, istnieje. W historii nie brakowało wielkich wojen, które zaczynały się w wyniku sporu o błahostkę, ale jest to jednak ryzyko bardzo, bardzo niewielkie. Nie oznacza to jednak, że NATO jest bezpieczne, ponieważ ten najsilniejszy sojusz wojskowy świata może paść nawet bez jednego wystrzału. Powiedzmy sobie szczerze, NATO jest gigantem, z którym nie da się wygrać wojny. Potencjał gospodarczy, militarny, demograficzny całego sojuszu jest po prostu przytłaczający. Każdy wielki konflikt na dłuższą metę byłby zwycięski.
Prawdziwym zagrożeniem dla sojuszu nie jest dziś żadna siła zewnętrzna chcąca napaść na sojusz, ale taka, która będzie potrafiła rozbić ten sojusz od wewnątrz. Zdecydowanie bardziej prawdopodobnym jest scenariusz, w którym NATO rozpada się samo ze względu na różnice interesów jego członków, niż porażka właśnie w jakimś wielkim zbrojnym starciu. I tutaj dochodzimy do kluczowego pytania. Po co istnieje Sojusz Północnoatlantycki? Jego geneza i pierwsze dekady funkcjonowania nie zmuszały do zadawania takich pytań. No, NATO powstało, by chronić Zachód przed Związkiem Radzieckim i komunistycznym ekspansjonizmem. Tyle, że Związek Radziecki nie istnieje od niemal trzydziestu lat, a od tego czasu nie ma jednoznacznej odpowiedzi, po co ten sojusz nadal istnieje, gdyż zupełnie inaczej na to pytanie odpowiadają państwa flanki wschodniej, zupełnie inaczej państwa południa, a jeszcze inny pogląd mają oczywiście Amerykanie. I chciałbym być dobrze zrozumiany. Uważam, że NATO absolutnie ma głęboki sens. Uważam, że taki sojusz jest nam, szeroko rozumianemu Zachodowi, wręcz niezbędny do przetrwania. Tyle tylko, że ze względu na różnice w postrzeganiu sytuacji bezpieczeństwa na świecie, nie wychodzi nam specjalnie jasne definiowanie odpowiedzi na, przyznajcie, takie dosyć fundamentalne pytania. Cały ciężar koncepcji NATO wisi dziś na prostym zapisie, słynnym artykule piątym, który sądzę, że warto przytoczyć. Strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej z nich w Europie lub Ameryce Północnej będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim i dlatego zgadzają się, że jeżeli taka napaść nastąpi, to każdy z nich w ramach wykonywania prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony, uznanego na mocy artykułu pięćdziesiątego pierwszego Karty Narodów Zjednoczonych, udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym, podejmując niezwłocznie, samodzielnie, jak i w porozumieniu z innymi stronami, działania, jakie uzna za konieczne, łącznie z użyciem siły zbrojnej, w celu przywrócenia i utrzymania bezpieczeństwa obszaru północnoatlantyckiego. Warto uzupełnić ten artykuł o fragment artykułu szóstego, który brzmi następująco. W rozumieniu artykułu piątego uznaje się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej stron obejmują zbrojną napaść terytorium którejkolwiek ze stron w Europie lub Ameryce Północnej, na algierskie departamenty Francji, na terytorium Turcji lub wyspy znajdujące się pod jurysdykcją którejkolwiek ze stron na obszarze północnoatlantyckim na północ od zwrotnika Raka. Koncepcja NATO jest zatem dosyć prosta. Nie atakuj żadnego członka sojuszu, bo zaatakujesz cały sojusz. Takie ujęcie sprawy dawało państwom NATO poczucie bezpieczeństwa przez ostatnie trzydzieści lat. Dziś musimy się jednak przygotować na to, że ten zapis będzie testowany. Przejdźmy może do konkretów. Turcja prowadzi w Syrii działania, które bez wątpienia można uznać za ofensywne. Niemożliwe byłoby więc uznanie artykułu piątego za adekwatne do sytuacji, ale podobnie można powiedzieć o stronie syryjsko-rosyjskiej. Oni też prowadzą ewidentnie działania ofensywne. Kiedy w wyniku nalotu, nie do końca wiadomo czy syryjskiego, czy rosyjskiego, zginęło trzydziestu trzech tureckich żołnierzy, Turcja niezwłocznie zażądała pilnego zebrania Rady Północnoatlantyckiej, w wyniku której sekretarz generalny sojuszu Jens Stoltenberg powiedział, że NATO jest solidarne z Ankarą i będzie kontynuowało wsparcie dla jej obrony powietrznej.
Mimo iż prawdopodobnie żaden członek NATO poza Turcją nie chce żadnego ryzyka uwikłania się w niepotrzebny konflikt, państwa muszą stanąć murem za Ankarą z powodu dosyć prostego. Jeśli solidarność sojusznicza legnie w gruzach, to co jeszcze będzie spajało cały projekt? Zachwianie wiarygodnością NATO byłoby zachwianiem jego absolutnych fundamentów. Trzeba przyznać, że Turcy rozgrywają swoją pozycję w przemyślany, ale jednocześnie okrutny sposób. Doskonale zdają sobie sprawę, że mają ogromny wpływ na Sojusz Północnoatlantycki, ale nie zapominają o tym, że za gardło trzymają również Unię Europejską. Niemal niezwłocznie po ataku na tureckich żołnierzy, a jeszcze przed zebraniem Rady Północnoatlantyckiej, Turcja otworzyła granice z Grecją oraz Bułgarią, a tureckie służby specjalne specjalnie zaczęły dowozić tam migrantów. To, czy kolejna fala migracji zaleje Unię Europejską, zależy dziś właściwie niemal wyłącznie od Turcji. Unia Europejska z kolei nie jest dziś zupełnie przygotowana, by poradzić sobie z kolejną falą migracji. Przy okazji poprzedniego kryzysu migracyjnego nie tylko nie udało się wypracować żadnych skutecznych rozwiązań, ale sprawa przyczyniła się do powstania olbrzymich podziałów w ramach samej wspólnoty. Być może pamiętacie, gdy z pierwszych stron gazet nie schodziły nagłówki, iż Polska zapłaci miliony za nieprzyjmowanie przydzielonych jej pul migrantów, a okładki innych pism zawierały paniczne wręcz ostrzeżenia przed nadchodzącą apokalipsą. Sprawa migracji była i niestety być może będzie w przyszłości ważnym elementem propagandy obu stron sporu politycznego w Polsce. Bardzo Was proszę, nie dajcie się wmanewrować w plemienne postrzeganie migracji. Cały spór na temat migracji w Unii Europejskiej ma bardzo głęboki wymiar, którym jest próba odpowiedzi na pytanie, kto powinien decydować o tym, kto może, a kto nie, osiedlać się na danym terytorium. Czy te kompetencje powinny zależeć wyłącznie od poszczególnych państw i rządów, czy też w pewnych sytuacjach kryzysowych Bruksela może centralnie narzucać jakieś rozwiązania? I choć ten spór wybuchł i zajadle toczył się przez wiele miesięcy, to jednak w sposób naturalny ucichł. Fala migracji zwyczajnie ustała. Powrót tego tematu, szczególnie teraz podczas toczących się negocjacji budżetowych, jest dla Unii Europejskiej bardzo niebezpieczny. To, jakie poruszenie wywołuje migracja, świetnie pokazuje tempo, w jakim Unia chce zażegnać widmo kryzysu. Wczoraj spotkali się ministrowie spraw wewnętrznych właśnie w tej sprawie, a jutro spotykają się unijni ministrowie spraw zagranicznych, by znaleźć jakieś rozwiązanie. I właśnie w taki sposób Zachód stał się dziś zakładnikiem Turcji. Turcja chce mieć za sobą NATO w konfliktach, które toczy, i Ankara w tej grze jest w stanie posunąć się do zwyczajnego szantażu, wykorzystując do tego tysiące migrantów. A stawka tej gry jest ogromna, bo w tle mamy przecież przyszłość NATO, potencjalny konflikt członka sojuszu z Rosją i kolejny olbrzymi kryzys w Unii Europejskiej.
Niestety cała sprawa pokazuje, że Unia Europejska, która postawiła właściwie wyłącznie na soft power i przyciąganie atrakcyjnością gospodarczą, jest kompletnie bezbronna, gdy otoczenie stosuje narzędzia twardej polityki. Kraje Unii Europejskiej mogą jedynie protestować i wydawać oświadczenia, nie mają żadnego wpływu na to, co dzieje się w Syrii. Tak słaba przecież w porównaniu do całości wspólnoty Turcja, nie wahając się przed użyciem sił zbrojnych czy uchodźców jako narzędzia szantażu, jest w stanie znacząco zdestabilizować europejskiego giganta. Unia Europejska musi potrafić odpowiadać na takie zagrożenia, by przetrwać na dłuższą metę. Jeśli kryzysu migracyjnego nie uda się zdusić w zarodku, będzie to fatalne również dla Polski. Wyobraźcie sobie, że kryzys migracyjny narasta w najbliższych tygodniach, a sprawa nakłada się na medialny temat numer jeden, czyli koronawirusa. Epidemia i uchodźcy. Trudno wyobrazić sobie bardziej koszmarne zestawienie dwóch głównych tematów toczącej się kampanii wyborczej, która stałaby się jeszcze bardziej brutalna i bazowałaby wówczas niemal wyłącznie na strachu i żerowaniu na poczuciu zagrożenia. Koronawirus, widmo kolejnego kryzysu migracyjnego i zastępcza wojna rosyjsko-turecka to okoliczności zupełnie niezależne od polityków w Polsce. Niemniej jednak takie niezwykłe tło kampanii wyborczej może być w pewien sposób przydatne. Jest to ważny egzamin dla klasy politycznej. Czy nasi politycy są w stanie rozróżnić walkę wyborczą od interesu państwa? Jest to doskonały test dojrzałości politycznej, zarówno dla rządzących, jak i opozycji. Dynamika, z jaką nowe kryzysy wstrząsają światem w pierwszych miesiącach dwa tysiące dwudziestego roku, jest naprawdę ogromna. Tym materiałem chciałbym uczulić Was na skutki wydarzeń na Bliskim Wschodzie, których można spodziewać się również w Polsce, szczególnie biorąc pod uwagę majowe wybory prezydenckie. Zapraszam Was na czwartkowy materiał ze zbiorem najważniejszych wydarzeń tygodnia, a teraz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.